Zaczynamy nasz program. Ja nie mam swoich notatek, bo dzisiaj weszliśmy troszeczkę tak za szybko, wydaje mi się, ale dobrze, mam nadzieję, że dam radę. Muszę teraz sobie przypomnieć nazwisko naszego gościa, Łukasz Czapliński, bardzo dobrze pamiętam.
Tak, dokładnie.
Łukaszu, dzisiaj spotykamy się tak naprawdę bardzo z okazji świątecznej, bo Szlachetna Paczka to przede wszystkim święta Bożego Narodzenia, bo wtedy mamy finał tej akcji.
Tak, z okazji świątecznej. Tak.
Szlachetna Paczka, skąd w ogóle pomysł na taką akcję? To już 11 rok, w tym roku będzie 11 raz, kiedy będziecie wręczać te paczki.
Mhm.
O co chodzi?
To jest akcja mądrej pomocy, która została zainicjowana właśnie 11 lat temu przez księdza Jacka Stryczka, Jacka Wiosnę Stryczka, prezesa Stowarzyszenia Wiosna w Krakowie. Tam ta akcja się narodziła i rozrosła się na taką skalę, że po prostu teraz może funkcjonować w całej Polsce. W Wielkopolsce mamy do czynienia z akcją po raz piąty. Mieliśmy w tym roku minionym po raz piąty do czynienia z tą akcją. I w tym roku no myślimy, że będzie jeszcze lepsza, fajniejsza pomoc docierała do naszych Wielkopolan w potrzebie. Cała akcja opiera się na koncepcji mądrej pomocy, czyli mądrej, konkretnej i odpowiadającej na konkretne potrzeby pomocy dla osób, które żyją w niezawinionej biedzie. Pomagamy tym osobom wychodzić z tej biedy i pomagamy im pomagać sobie nawzajem tak naprawdę.
Mówisz o niezawinionej biedzie, mówisz o mądrej pomocy. To też należy do zadań lidera wyszukiwanie takich osób, bo dzisiaj się spotkaliśmy głównie, żeby porozmawiać o liderze, który później organizuje w swoim rejonie właśnie akcję Szlachetnej Paczki.
Tak.
Jakbyś mógł więcej powiedzieć o tych przygotowaniach.
Mhm. Na początek należy zwrócić uwagę, że Szlachetna Paczka to tak naprawdę akcja, która trwa cały rok. W maju już rozpoczynamy poszukiwania liderów rejonu, czyli osób, które w swojej miejscowości, w swoim rejonie utworzą zespół ludzi, zespół wolontariuszy, którzy będą docierali do rodzin w potrzebie. To są osoby, które będą odpowiadały za odpowiedni przebieg akcji w swojej miejscowości, za odpowiednią jakość tej pomocy, za to, żeby wszystkie rodziny, które naprawdę potrzebują tej pomocy, otrzymały tę pomoc na jak najwyższym poziomie zgodnym ze standardami naszego stowarzyszenia. To są osoby, które będą również pilnowały logistyki całej akcji, będą organizowały magazyn w swojej miejscowości, do którego będą w czasie finału docierały paczki. Także to są osoby, które czuwają nad całością akcji w swoim środowisku lokalnym. Takich osób poszukujemy. Poszukujemy osób pełnoletnich, powyżej 20 roku życia, Od 20 do 35 roku życia. Szczególnie szukamy studentów, osoby chętne, zmotywowane do mądrej pomocy, osoby, które chciałyby kierować zespołem ludzkim, chciałyby kierować fajną paczką ludzi, bo trzeba zwrócić uwagę, że to nie tylko mądra pomoc, ale też niesamowite doświadczenie pomagania po pierwsze, po drugie fajna, fajna paczka ludzi, fajna paczka nowych znajomości, nowych przyjaźni. Także polecam to każdemu, bo to jest niesamowite doświadczenie rozwijające każdego człowieka.
Zgłosić się można do 15 czerwca, zgłosić się można przez stronę internetową, więc może dzisiaj zróbmy taki pokaz.
Tak, do 15 czerwca. Mhm.
Są dwie możliwości, albo wchodzimy na szlachetnapaczka.pl, albo wchodzimy na SuperW.
Tak.
Zacznijmy sobie od tej szlachetnej paczki.
Na stronie szlachetnapaczka.pl, która przez cały rok funkcjonuje i będzie się bardzo liczyła w przypadku otwarcia bazy danych, w której będą się pojawiały informacje na temat rodzin, które będzie można wybrać w akcji. Tam będą wszystkie informacje na temat konkretnych potrzeb konkretnych rodzin, anonimowo zawarte w tej bazie.
Mhm.
I wówczas będzie można wejść na stronę www.szlachetnapaczka.pl. Ale przedtem, jeżeli chcemy zostać liderem, można wejść bezpośrednio z poziomu szlachetnapaczka.pl.
Klikamy zgłoś się. Właśnie ja bym mógł Cię prosić troszeczkę, Łukasz, o, tak żeby było bardziej to widoczne.
Tak. Mhm. Oczywiście.
No właśnie, mamy Jerzego Dudka, który, o, no i tak się właśnie, oj, się stało nieszczęście.
Oj, przepraszam.
Dobrze, no i taka właśnie paczka od Łukasza. Zaraz sobie to wszystko podłączymy. Ja, proszę Państwa, zachęcam do wzięcia udziału właśnie w tej akcji. Brak sygnału i jest już Jerzy.
Jest już.
Cześć Jerzy, witamy Cię bardzo serdecznie. Jerzy Dudek w Waszej akcji od kiedy bierze udział?
W akcji, z tego co pamiętam, to jest, będzie w tym roku po raz trzeci, więc wspiera akcję już po raz kolejny i myślę, że będzie wspierał nadal, bo to jest tak naprawdę jedna z głównych twarzy Stowarzyszenia Wiosna.
Z głównych twarzy, ale ładniejsze twarzy, na przykład siostry Radwańskie, wiem, że one też biorą udział.
Tak, siostry Radwańskie. Co roku jest mnóstwo gwiazd, które wspierają akcję nie tylko na skalę ogólnopolską, ale również naszą regionalną. Po raz drugi w ubiegłym roku między innymi piłkarze Lecha zrobili paczkę, więc zaangażowanie gwiazd zarówno sportu, jak i gwiazd estrady jest w każdym regionie bardzo duże. I polecamy każdemu zgłosić się do tej akcji, bo ona jest naprawdę, naprawdę rozwijająca. I już właśnie wracając do strony, wystarczy kliknąć zgłoś się bądź zamknij i wówczas przechodzimy do strony superw.pl, w której możemy bezpośrednio przejść do formularza rekrutacyjnego po wybraniu z mapy rejonu, w którym chcielibyśmy się zaangażować.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak. Możemy wybrać na przykład Poznań, ale to też może być nasza na przykład miejscowość rodzinna.
Tak, może to być jakakolwiek miejscowość, w której chcielibyśmy zorganizować mądrą pomoc. Wystarczy kliknąć na wybraną miejscowość i przejść do formularza rekrutacyjnego.
Mhm.
Ten formularz jest Jest dosyć krótki, wystarczy odpowiedzieć na podstawowe pytania dotyczące danej osoby i kwestii związanych z motywacją, czemu chcemy być liderem, co chcemy zorganizować i jak to wszystko widzimy w naszym rejonie.
Tak. Tak. Mhm. Czy te później dane jakoś są weryfikowane, czy na przykład każdy, kto się zgłosi, chce być liderem, tak naprawdę zostaje liderem, czy jest jakaś taka grupa, która weryfikuje informacje?
Po zgłoszeniu odpowiedniej osoby na czele z koordynatorem wojewódzkim akcji w każdym województwie, odpowiednie osoby przeprowadzają proces rekrutacyjny. Ta osoba, która zgłasza się do naszej akcji, taki proces musi przejść ten proces pozytywnie. Należy tu zwrócić uwagę, że szukamy osób przede wszystkim, tak jak już wspomniałem, pełnoletnich, odpowiedzialnych, zmotywowanych do tej pomocy. Szukamy odpowiednich osób na odpowiednim miejscu, by te osoby naprawdę dobrze pomagały, żeby ta pomoc była jak najwyższej jakości. Dlatego zachęcamy przede wszystkim studentów, którzy mają chwilę wolnego czasu, by w tygodniu poświęcać mniej więcej 15 godzin tygodniowo na to, żeby organizować tę pomoc w swoim rejonie, szczególnie po wakacjach, bo proces rekrutacyjny wolontariuszy zaczyna się właśnie we wrześniu i między innymi za ten proces będą odpowiadali liderzy rejonu właśnie.
Mhm. Do 15 czerwca można się zgłaszać, można wchodzić na stronę SuperW bądź też szlachetnapaczka.pl i tam później skorzystać z linka i przejść znowu na stronę SuperW.
Dokładnie.
Do 15 czerwca, później tak naprawdę już nie ma wolnego, bo lipiec i sierpień już zaczynają się działania.
Już zaczynają się działania, wszystko zależy od procesów rekrutacyjnych. Jeżeli zrekrutujemy jak najszybciej tych liderów rejonu, to tym szybciej rozpoczniemy rekrutację wolontariuszy, którzy będą docierali do rodzin i zdobywać będą informacje, anonimowo oczywiście, na temat potrzeb danej rodziny i będą analizowali tę sytuację, czy ta rodzina naprawdę jest w potrzebie i w niezawinionej biedzie. Wówczas we wrześniu ci wolontariusze docierają, we wrześniu i październiku docierają do tych rodzin. Na podstawie tego wypełniane są ankiety, które trafiają potem do bazy internetowej, o której już wspomniałem na stronie www.szlachetnapaczka.pl i wówczas w połowie listopada mniej więcej rozpoczynamy włączanie do akcji, pozyskiwanie darczyńców, którzy mogą wybrać bezpośrednio ze strony internetowej określoną rodzinę, zapoznać się z ich podstawowymi potrzebami i te potrzeby wówczas zrealizować na podstawie własnych zakupów i zorganizowania paczek, które w połowie grudnia dotrą do rodzin, do magazynów i następnie do rodzin.
Łukasz, Rozumiem. Łukaszu, ty jesteś koordynatorem Szlachetnej Paczki na Wielkopolskę, a czy byłeś wcześniej liderem, czy może oprócz tego, że jesteś koordynatorem, to też jesteś liderem?
Ja jestem przede wszystkim wolontariuszem, który organizuje promocje i kontakty z mediami naszej akcji. Koordynatorem wojewódzkim jest moja znajoma ze studiów, która mnie tak naprawdę w akcję wdrożyła i tak naprawdę mnie bardzo zachęciła do tego, żebym przyłączył się do tej akcji. Jestem w akcji od 2010 roku, już czuję, że jestem nią naprawdę przesiąknięty i ta mądra pomoc po prostu to jest to, co mnie nakręca i to, jeżeli mogę powiedzieć coś o tym w mediach, to jest dla mnie bardzo, bardzo miłe i bardzo fajne, rozwijające przede wszystkim.
Także tak jak wspominałem już, jestem wolontariuszem, który współpracuje ze Stowarzyszeniem Wiosna, tak jak każdy inny wolontariusz, który jest włączany do akcji. No i już mówiłem o tym, o tej mądrej pomocy, o paczce przyjaciół, o tym, że można niesamowicie rozwinąć swoje doświadczenie, nie tylko zawodowe, ale też umiejętności interpersonalne, czy chociażby po prostu wrażliwość społeczną w tej akcji. Polecam to każdemu, bez względu na to, czy ma mniej czasu, czy więcej. Jeżeli ma więcej czasu, to polecam bycie liderem, bo naprawdę to jest coś, co w przyszłości przyda się na rynku pracy między innymi, czy chociażby w kontaktach międzyludzkich. W późniejszym czasie oczywiście też można zostać wolontariuszem, czyli bezpośrednio mieć kontakt z rodziną i rozwijać swoje umiejętności też. No i na koniec oczywiście bycie darczyńcą, czyli zorganizowanie tej paczki wspólnie ze znajomymi z paczką przyjaciół, z paczką rodzinną.
Mhm.
To jest coś, co sprawia niesamowicie dużo, dużo frajdy. Sam miałem okazję dwukrotnie być w grupie darczyńców i miałem okazję też wręczać paczki, więc to jest z jednej strony mnóstwo radości, z drugiej strony bardzo dużo wzruszeń, jak widzimy, że te konkretne prezenty, konkretne dary trafiają do tej rodziny i ta rodzina po prostu to, czego potrzebowała, otrzymuje bezpośrednio w tej paczce w połowie grudnia.
Mhm. Ja bym jeszcze do tych twoich pozytywnych cech dodał opanowanie i spokój, zepsułeś nam tutaj wizję iPada i tak naprawdę niczym się nie przyjąłeś. Bardzo Ci dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Ja również dziękuję.
Mam nadzieję, że Państwa zachęciliśmy do wzięcia udziału w Szlachetnej Paczce. A no właśnie, to może jeszcze na sam koniec, jeżeli ktoś nie ma czasu, żeby zostać wolontariuszem, w jaki sposób może wesprzeć akcję?
Przede wszystkim akcję można wspierać będąc w samej akcji, włączając się w akcję, będąc darczyńcą, czyli organizując pomoc na podstawie listy potrzeb, ale poza tym można też wesprzeć Stowarzyszenie Wiosna, Organizację Pożytku Publicznego finansowo. Na stronie www.szlachetnapaczka.pl są wszelkie informacje dotyczące numeru konta. Można też wspierać Stowarzyszenie Wiosna, przekazując swój 1% podatku. Mówię to oczywiście o przyszłorocznej akcji, bo w tym roku już mamy zakończoną, ale organizacją pożytku publicznego stowarzyszenie jest, więc darowizny finansowe również są mile widziane i dzięki temu rozwijamy system szkoleń, między innymi system szkoleń, który funkcjonuje na skalę ogólnopolską, jak i regionalną, bo tych liderów, wolontariuszy, osoby, które koordynują daną akcję, trzeba na bieżąco co roku szkolić, uzupełniać wszelkie informacje, uzupełniać informacje na temat zmian w stowarzyszeniu, na temat tego, jak akcja funkcjonuje. No i przede wszystkim na czym powinna polegać mądra pomoc i jak skutecznie i konkretnie docierać do ludzi i pomagać im wychodzić z biedy.
Łukasz Czapliński, odpowiedzialny za kontakty z mediami, chyba lepiej wybrać nie mogli. Bardzo Ci dziękuję za wizytę w naszym studiu. Skoro się zrobiło już tak świątecznie, to proszę Państwa, tę piosenkę na pewno Państwo słyszą 10 tysięcy razy od 6 grudnia do 24.
Dziękuję serdecznie.
No to w związku z tym, że mówiliśmy o Bożym Narodzeniu, to przed Państwem teraz ta piosenka, a my za chwilę powracamy do przeglądu prasy.